Zupa. Dobrze.
Dobra, potrzebuję frytek, potrzebuję frytek.
Sama ryba! Niebieski, wydawaj to kurwa jego mać!
Rybki!
Ta ryba już kurwa zimna jest, a ty stoisz jak ten dzban.
Dobra, pieczarki wezmę ja.
Dwa razy mięso, idę po mięso, ktoś po jedną bułkę, ktoś po jedną bułkę, po lewo.
Bułka jest u nas.
Jedną!
<laughs> Ziemniaka.
Niebieski.
No, dawaj.
Wydaj grzyby, wydaj grzyby, wydaj
Dobra, dajcie zupę.
Macie talerz od razu, weźcie talerz.
grzyby, wydaj grzyby, wydaj grzyby!
Dobra, o.
Kurwa, ryby nie mamy.
No, cały czas. Adrian, nieś, Adrian, nieś zupę!
Ojciec, weź.
No kto tam stoi?
Otworzyć.
No stój, Bartek!
Ojciec, weź to, kurwa!
No ktoś tu z zupą stoi cały czas, no kurde, zdawał, nie dawał, lać.
Pomidorowi tak nie będzie, to...
No, ziomek.
Ryba, ryba!
Ryba, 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 Bartek, ryba.
Ryba! Ryba!
Bartek, ryba.
Górze ryba! Ej.
Burger i pieczarki.
Nie kładźcie, kurwa, pokrojonych, pierdolonych rzeczy na tych pierdolonych nożach. No, tych składników i nie kroją od razu.
Ja nie wiem, ja od
Właśnie.
A, bo muszę ci otworzyć jebane drzwi, no.
razu...
No nie musisz, bo był pomidor.
Ale jak mamy składniki po prawo, to nie musisz, żeby otwierać, no.
Jak cebulowa jest, to musisz, jak nie ma...
Mać.
No talerz, matka jest
Kurwa!
Nie wydawaj tego!
obok ciebie.
Talerz jest po lewo, łączycie z rybą i ziemniakami. 28 sekund.
Dobra, ja biorę talerz.
No,
Połóż.
No kładź, kładź, kładź!
no, no! No, on się gotuje, dawaj go!
Już talerz i jeden. Zdążysz.
Nie trafił.
Ja pierdolę, kto to był?
A pierdolę.
Nie wiem.
Ojciec.
Ojciec położył na blacie obok.
Nie wiem.
No.
Bo się zesra.
A, kurwa, obrazek był zapierdolony, ja jebę.
Proszę.
Kółko się.
Ten ryż jest niedogotowany, przepraszam bardzo.
Mogę idę z ryżem?
Trzeba go wsadzić jeszcze na chwilę na gaz.
Ja pierdolę, serio?
No po prawo jest gaz!
Gdzie po prawo?
No, prawo jest gaz.
Gdzie są patelnie?
Nie.
No u góry, u góry.
Nie restartujemy. I spadł.
<laughs> Cebulę mogłeś wziąć.
Bo ja już. Dobrze, już cichaj. Kurwa.
Cebula pokrojona.
Lecisz, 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 klocuszek. Dobrze.
Już było to na...
Talerz.
Czekaj. Wydamy to.
No ojciec, wydaj!
Nie tu!
No kurwa!
No nie!
No chuj mi zasłaniasz!
Ale wy jesteście zjebani.
Dlaczego? Dlaczego ojciec podał zupę tam, gdzie nigdy nie była zupa podawana?
Jak wy jesteście zjebani.